Przechodzę do spotkania Legii Warszawa z AEK Larnaka. Legia co prawda wygrała ten drugi mecz 2-1 po golach Ensamy Rajovicia, no ale to oczywiste, że nie dało to awansu do czwartej rundy eliminacji Ligi Europy, co już Legii dawałoby już grę na jesienią w Lidze Konferencji, co najmniej grę w Europie. No ale niestety i widać po mnie, że męczę się przy tym upale, bardzo dużym upale, ponad 30-stopniowym. Nagrywam w lesie w stronę Łomianek. I tutaj jest lepszy zasięg niż na przykład w stronę <laughs> na przykład Malek, gdzie też nagrywałem w lesie. Po raz drugi nagrywam w lesie, że tak powiem. Gola dla drużyny z Cypru strzelił Iwanowicz, a AEK Larnaka podejmuje Brambergen w ostatniej rundzie eliminacji Ligi Europy i jest faworytem tego starcia, więc możliwe, że AEK Larnaka może zagrać w Lidze Europy, czyli puchar wyżej niż Legia, a Legia zagra w ostatniej rundzie Ligi Konferencji. Legia zmierzy się z Hibernian w ostatniej rundzie Ligi Konferencji, a mecz ligowy nie przełożyli meczu ligowego, tego z Wisłą Płock, ale już przełożyli następny, bo pierwszy mecz będą mieli w Szkocji, gdzie Legia nigdy nie wygrała swojego spotkania, nigdy na terenie Szkocji nie wygrała. Udało się w Anglii w zeszłym sezonie, w Londynie na Stamford Bridge, no ale w Szkocji nigdy Legia nie wygrała. Aberdeen, Celtic oraz Rangersi to byli rywale Legii, którzy grali u siebie. Celtic wygrał poprzez walkover 3-0. Pamiętam tą historię, bo żeby Legia nie wpuściła wtedy na plac gry Bartka Bereszyńskiego, to wtedy Legia by awansowała do fazy grupowej Ligi Mistrzów wówczas, bo była bardzo mocna za Henninga Berga. Ale nie awansowała. Jakimś cudem został wpuszczony Bartek Bereszyński do gry. I niestety Legia dostała walkowera w pierwszym meczu. 4-1 wygrała Legia z Celticiem.
Mieliby to jedno zwycięstwo na terenie Szkocji, a tak nie mają żadnego. Jeden remis, dwie przegrane ma Legia na terenie Szkocji. Więc żeby to przełamać i po raz pierwszy wygrać na terenie Szkocji, trzeba pokonać drużynę Hibs. Więc no tak to już jest w rzeczywistości. Legia zagra z Wisłą Płock. Nie będzie to za dobra atmosfera w ekipie Legii. Słaby dwumecz, słabe drugie połowy i w Larnace, i wczorajszym meczu u siebie. No to najlepiej nie świadczy o Legii, że to może być dobry sezon w wykonaniu Legii, chociaż w szorcie dałem na główny kanał transfer Damiana Szymańskiego do Legii z AEK Ateny. I to jest naprawdę duży. Więc no tak to już jest w rzeczywistości. I zadam wam pytanie, widzowie kanału Rozgrywki Sportowe. Jak oceniacie to spotkanie? To w pierwszej połowie jeszcze. Jak oceniacie ten mecz Legii z AEK-iem Larnaka? No, AEK strzelił gola, ale ręką zagrał Karol Angielski i ta bramka nie została zaliczona. Więc tak to już jest. A ja zachęcam was serdecznie, drodzy widzowie, do subskrypcji kanału Rozgrywki Sportowe. Zachęcam również do tego, żeby zostawić łapki w górze oraz komentarze pod tym filmem. Trzymajcie się. Cześć!